Podopieczni olsztyńskiego schroniska dla zwierząt tę zimę spędzą w wyjątkowo dobrych warunkach.
Mamy 50 ogrzewanych boksów dla zwierząt, gdzie zima już tym naszym zwierzakom będzie niestraszna i mogą one wychodzić na zewnątrz, mogą sobie mieszkać w środku, a wszystkie wybiegi są zadaszone, więc ten komfort przebywania w schronisku będzie lepszy.
Nowe boksy to jeden z elementów rozbudowy i modernizacji schroniska.
Mamy piękny nowy gabinet weterynaryjny, gdzie jest sala chirurgiczna odpowiednia, gdzie jest fajny gabinet taki zabiegowy i przyjęć zwierząt. Mamy tu recepcję, w której jesteśmy. Każda osoba, która do nas przyjdzie, wchodzi tu i tu zostaje obsłużona. Mamy salę edukacyjną, w której są prowadzone szkolenia i pogadanki dla dzieci, żeby uczulać na los zwierząt bezdomnych i żeby zapobiegać pojawianiu się tej bezdomności wśród zwierząt.
Modernizacja schroniska trwała 2 lata i kosztowała ponad 2 miliony złotych. Ale i czekanie, i koszt się opłaciły, bo teraz olsztyńska placówka zyskała zupełnie nowy, lepszy wizerunek.
Na pewno wygląda ładnie, ale oprócz tego, że jest piękne, jest przede wszystkim funkcjonalne i stwarza warunki, bardzo dobre warunki dla wszystkich przebywających tutaj zwierząt. A więc jest dzisiaj przeszło 240 psów, jest przeszło 100 kotów. Te zwierzęta oczywiście wcześniej miały na pewno bardzo trudne warunki, natomiast dzisiaj możemy powiedzieć, że mają jedne z najlepszych w Polsce.
Rocznie przez schronisko przewija się aż 1300 zwierząt.
Część tych zwierząt odbierana jest przez właścicieli, część adoptowana przez nowych opiekunów. Część zwierząt trafiających do nas to są ptaki egzotyczne, to są ptaki wolno żyjące, to są czasami gady, to są czasami też i gryzonie. I każdemu temu zwierzęciu staramy się szybko znaleźć dom albo przekierować się do placówki, która się nim zajmie lepiej.
Schronisko dla zwierząt jako podlegająca miastu jednostka budżetowa jest głównym podmiotem realizującym gminny program opieki nad bezdomnymi zwierzętami i zapobiegania ich bezdomności.
Oczywiście chcielibyśmy, żeby z drugiej strony każde z tych zwierząt miało swego pana czy panią, żeby znalazły opiekę w naszych domach. Często tak też się staje, bo przecież nasze schronisko prowadzi tego typu akcje i wiele zwierząt znajduje nawet po dłuższym okresie czasu pobytu tutaj w schronisku swoich nowych właścicieli.
Okazuje się, że olsztynianie mają wielkie serca dla zwierząt, bo wskaźnik adopcji zwierząt z olsztyńskiego schroniska sięga nawet 80%. Najtrudniej jest znaleźć nowy dom dla schroniskowych weteranów.
23% zwierząt jest praktycznie od roku 2000, a więc już przeszło 10 lat, no i najprawdopodobniej pozostaną tutaj do końca.
Tu na pewno mogą liczyć na godną starość w dobrych warunkach. Nic jednak nie zastąpi prawdziwego domu, a schroniskowe psy czy koty potrafią się wspaniale odwdzięczyć za okazane im serce.